Cześć wszystkim, tutaj Bihana i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play The Legend of Zelda Spirit Tracks. Teraz wreszcie trafiliśmy do ym, tego Blizzard Temple i właśnie mam do niego wejść. Tak, wiem, Zelda, ale mamy lepsze rzeczy niż jeżdżenie, niż jazda pociągiem, znaczy się. Wchodzimy wreszcie do środka, a długo na to czekam. Sio! Ym, hm. Trawa jest zamrożona, co wygląda bardzo fajnie. Ym, mam tu jakieś przejście? Z tej strony nie. Z tej również nie. To idziemy tędy. W te pierwsze wrota. Jesteśmy na poziomie jeden F. Yy, pewnie jest, ale nie mam... Aj, aj, aj. Nie mam... Nie mam czegoś, co się nazywa... Ym, strzału. Albo czegoś, czym mogłabym... Cudownie, Link. Nie mam niczego, czym bym mogła... Już? O! Otworzyliśmy przejście samym, samym uderzeniem o dzwon. Ym... Sio, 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 sio ode mnie. Muszę o nich uciekać, bo ode mnie zaraz zamrożą. A ja na razie nie mam żadnej... Nie mam żadnej broni przeciwko... Nie? Nie mam żadnej broni przeciwko tym... Tym małym łotrom. Okej, jak tam się dostać? Przecież... No właśnie, jestem za malutka. Sio! Och. Sio, sio, sio. Oj, oj, oj. Wiecie, co by mi się przydało? Bardzo by mi się przydał... <laughs> Bardzo by mi się przydał jakiś kamień wielki, który mogłabym rozwalić te głupie, yy, syczące rzeczy. No bo najwyżej ich mogę zdmuchnąć i nic więcej nie mogę zrobić.
Mam nadzieję, że to o to chodzi, bo inaczej będzie... Aj, oj, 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 uważaj, uważaj. Widzicie? Za chwilę skończy mi się życie, byłoby naprawdę głupio w takim momencie umierać. Yy, czy są gdzieś... Dobra, sprawdzimy, czy są gdzieś dzbanki. Serduszka. Dzbanki są na zewnątrz, pełno dzbanków. Idziemy się uzdrowić i zaraz wracamy z powrotem. Ach. Strasznie głupia rzecz. Dobra, jeszcze pół serducha. Dobra. Mam nadzieję, że nie będę musiała tego dzwonu jeszcze raz. Chociaż pewnie będę musiała go przestawiać, tak jest zawsze. O nie, mam otwarte przejście. A, będę musiała to przestawiać jeszcze raz. Krap. No już. Link już. Hops. To pewnie szybciej o wiele mi szło yy, przed chwilą, gdybym za mną nie zczaił się ten. No wiecie kto. Zaraz zobaczymy, czy tak mi się uda. Gdyby za mną się nie czaił ten... Jup. Dobra. Ten potwór po prostu lodowy. Idziemy teraz do... Dalej poziom jeden F. Cudnie, ale jak mam... Powiedzmy, że w taki sposób. Okej. Yy, idziemy na dół. To idziemy na dół. Oj, oj, oj. Mam cię pewnie przepchnąć, ale... <laughs> Dobra. Włączyliśmy jakiś wiatrak. On otwiera nam przejście kolejne. Czy tak się uda nam trochę?
W tę stronę. Bo się odpychamy od... A, coś we mnie. Ktoś chciał we mnie wejść. Hm. Nie komentuję zbyt wiele tego, bo wiecie co, jestem na razie bardzo przejęta tym, że gram. Link, to było naprawdę piękne, to co zrobiłeś. Aj. Krab. O, beznadzieja. Seriously. Serducho. I kolejne. I to mi akurat sprawia trochę trudności, muszę przyznać. Jup. Link. Ej, bo tu jest gdzieś wejście do... Otwieram skrzynię i tu mamy co? Tylko dwadzieścia rupisów. Tak się namęczyłam, żeby dwadzieścia rupisów dostać. Nie tu! Szajse. Link. Fuck! Od początku. Oż. Kurde mol.
To ja powinnam tak wzdychać, Link. Ja tak oddycham, kurczę. Nie ty łobuzie. Ja nie mam sposobu na to, żeby buchało się mocniej, bo chyba tego nawet nie mam. Nie w tę stronę, głupku. A. I uzdrawiamy się szybko, będą serducha. By się przydało. I łup, okej. Yy, co ja tu mam? Ja mogę sobie dmuchnąć, ja mam w czym w nie trafić. Naprawdę nie mam czym w nie trafić. Wejdźmy tutaj zobaczyć, co tu jest. Och. Jak mam je? Jak mam je rozwalić teoretycznie? Okej, tak mam je rozwalić serducho. Bierzemy. Okej, coś się... O, skrzynia się pojawi. Mam nadzieję, że w skrzyni będzie nowa broń, a nie kolejny rupii. O, ustawię tak. I tu będzie co? Bumerang! Uhu! Uwielbiam bumerang. Uhu! I możemy iść. Jak jest bumerang, to wiecie co? Życie jest o wiele łatwiejsze. Y, jesteśmy w... Co tu jest? To wygląda trochę jak klucz altowy. Twój, jak klucz tenorowy. Pomieszany z wiolinowym. Jak mam to sobie zapisać? Aj. Dobra, zrobimy tak. Narysuję trzy kreski. Tak, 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 tak. Bez klucza, bo klucz. W sumie nie wiem, jaką miałby. Yy. Jak to zrobić? Czekajcie, muszę zobaczyć, co tutaj mam.
Widzicie, jak wszystko idzie pięknie, jak jest bumerang. Tylko właśnie. Aj! Link! Krab. Jak mógł go nie trafić? Z bumerangiem niestety jest ten problem, że on od razu się po rzucie dezaktywuje. Muszę co chwilę naciskać na nowo. O, jest. Skrzynia się pojawiła. To wracam po skrzynię. W skrzyni pewnie będą rupisy, albo skarb, czaszka czy coś takiego. Perły tym razem. Nie spodziewałam się kompletnie. Idziemy tędy po raz kolejny i klikamy. Klik. I co się pojawi? Otworzą nam się drzwi. Na szczęście to nie są drzwi, które się zmieniają. Yy, które nam <laughs> zmieniają się. Dobra, nie, nie zmieniają się. Zamykają się po jakiejś chwili. To jest najbardziej wkurzające. Yy... Nie, bumerang będzie niepotrzebny. Ach, poważnie. Jak chciałam bumerang, to powiem wam, że wszystko jest tysiąc razy, yy, tysiąc razy łatwiejsze. Co tu jest napisane? Dwa razy. Na tej samym, na tym samym dźwięku. Yy, spoko, ale tu i tu jest dźwięk. Znaczy dźwięk. Postument do ustawienia pewnie tego. Do ustawienia tego. Tu i tu jest. Do ustawienia tego dzwonu. Tylko jak to zrobić? No, mogę sobie stukać ile chcieć. Obawiam się. Chyba, że za... Chociaż nie wątpię, żebym miała... Aj, co ja zagrałam? A tu nie ma żadnego dobudzenia, właśnie. Jak ja mam to zrobić? Czekajcie, nie mam pojęcia, wiecie? Czyli byliśmy. Tu są te... A, to jeszcze mogę. Czekaj, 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 czekaj. Link, gdzie ty idziesz? Ach, on do samego początku jedzie.
A już wiem, chyba go muszę obrócić. Idziemy jeszcze raz za nim, w tę stronę. Tu. I teraz na dół. Chodź, chodź, chodź. Jeśli to się okaże, to nie to, to mi będzie po prostu przykro. Tylko jest dzwoneczek. Hmm. Tu muszę dwa razy te same dźwięki zagrać. Niskie. Tam musiałam zagrać tutaj dwa razy niski, wysoki, wysoki, niski. Tak, ale skąd zabrać jeszcze trzeci ten? Trzeci... No przecież nie mam strzału z ogniem. Właśnie. O, utknęłam, wiecie. Czy tutaj obok było jakieś miejsce, gdzie mogłam to postawić? Nie, tutaj było tylko to. Aj, czemu nie ma więcej wskazówek? Niski, wysoki, wysoki, niski. Hmm. Nie tak? Też nie tak? Na odwrót? Hmm, nie mam pomysłu, wiecie. Czyli utknęłam. O, tu jest ten. Co śpi zawsze. Dobra, zejdźmy na dół. Bo widziałam przed chwilą, że mogę właśnie zejść. Chciałam, dobra, przejść tutaj. Aha, to jest sam początek, tak? Tak, to jest sam początek. Wracamy się. Aj!
Dobra, dzwony są na miejscu, ale co ja mam zrobić? Kurczę, blade dętka. Nie mam pojęcia. Tylko mogę teraz w to uderzać. To ma kształt tego symbolu, który jest wyryty tutaj, prawda? Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak samo tutaj. I jak ja mam... Oj, jak to zrobić? Przecież grałam tak przed chwilą. Dokładnie to samo zagrałam przed chwilą. Dokładnie to samo zagrałam przed chwilą. What the... Dobra, może musiałam stać bliżej dzwonów po prostu. Ale teraz jesteśmy... Aha, w miejscu, gdzie nie muszą się wszystkie pochodnie zapalić. Zła kolejność. Yy, a jaka... O, odmroziłam! <laughs> Widzieliście? Odmroziłam te! A, już jest pokazane, dobra. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Było pokazane po prostu na ziemi, jak się odtajały. Czy mi się tylko wydawało, że to musi odtajać. Kolejność była pokazana. Jakie fajne, że mogę się nagle zielono tutaj. Pełno serduszek, nam się przyda może później. Tamto wejście... O, tu też coś jest. To ja sobie odtajam od razu. Psst. Idziemy tędy. W sumie przyda